Witajcie, moi drodzy. Tak jak obiecałem, dotkniemy dzisiaj tematu, który wczoraj rozpocząłem troszeczkę bliżej, troszeczkę głębiej. I witam Was bardzo serdecznie zarówno na kanale YouTube Słowo Pojednania, jak i na moim profilu na Facebooku. Dziękuję za Wasze komentarze, dziękuję Wam bardzo za Wasze udostępnienie, za Waszą aktywność, ponieważ to jest nasze wspólne dzieło. To nie są moje live'y i to nie przychodzicie, żeby mnie posłuchać, tylko spotykamy się przy Słowie Bożym i spotykamy się, aby zobaczyć, co ono mówi do nas i w jaki sposób my możemy być przygotowani. Przygotowani na przyjście naszego Pana, który niebawem nastąpi. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Napiszcie tutaj w czacie, żebym mógł też widzieć, że wy jesteście ze mną. Wczoraj dotknęliśmy bardzo ważnego tematu, skąd nadejdzie pomoc. Już wiemy, że nie ma co czekać na rozwiązanie ludzkie. Wiemy, że za każdym razem, za każdym razem, jeszcze od czasów Babilonu, nawet jeszcze wcześniej. Zresztą pamiętacie może sytuację, dlaczego powstała tak zwana wieża Babel. Zresztą budynek Parlamentu Europejskiego jest wzorowany na wieży, niedokończonej wieży Babel. Myślicie, że to jest przypadek? Oczywi- oczywiście, że nie. Osoba, która ma, miała na imię Nimrod, który został prototypem bóstwa, które do dzisiaj czczą poganie. I chrześcijanie, którzy uważają, że czczą Jezusa, ale świętują różnego rodzaju święta wzięte z pogaństwa, mają powiązanie do tego człowieka, czyli Nimroda, który został prototypem później Boga Słońca. Nimro-, także Nimrod był tym pierwszym faktycznie człowiekiem, który jako człowiek postanowił tak globalnie zbuntować się przeciwko Bogu i po potopie stwierdził, że już następnym razem nie dadzą się tym żywiołom i zbudują taką wieżę aż do samego nieba, żeby móc ucieknąć w razie co. Zamiast być posłusznymi Bogu, zamiast posłuchać się i po, dać się poprowadzić przez swojego Stwórcę, oni zaczęli się buntować. I właśnie słowo Babilon zawsze dla nas oznacza kwestię buntu. I to jest bardzo ważne, że zarówno Nimrod, próbując właśnie zaradzić w ten sposób, nie doprowadził do realizacji swojego planu, czyli wieża Babel nie była zbudowana. Później wiemy, że też na terenie Babilonu Wieki później król Nebukadnesar w całej swojej pysze i dumie stwierdził, że pomimo to, że Bóg dał mu sen, w którym przepowiedział przyszłość zarówno jego, jego królestwa, jego imperium, jak i następnych imperiów, aż do przyjścia Jezusa Chrystusa. Czytajcie Księgę Daniela, pierwsze kilka rozdziałów i zobaczycie, to było napisane prawie siedem wieków przed naszą erą. Księga Daniela jako dokument jest dokumentem niepodważalnym. I dla ludzi, którzy są ateistami, którzy mówią, że a, Pismo Święte chrześcijańskie to jest jakiś tam stek historyjek i tak dalej, po odkryciach zwojów Qumran pod koniec lat czterdziestych ubiegłego wieku nabrali trochę pokory, a niektórzy z nich po prostu byli zdumieni, kiedy do, trafił do nich zwój, i to kilka zwoi Księgi Daniela w prawie nienaruszonym stanie, i oni datowali, że on był spisany drugi, trzeci wiek, tam było kilka manuskryptów przed naszą erą, to byli bardzo zaskoczeni, kiedy sprawdzili tekst i sprawdzili tekst współczesnych wydań Pisma Świętego, byli zdumieni, byli wręcz zdruzgotani. A to jest księga prorocka, to nie jest po prostu taki artefakt, to jest księga prorocka. Księga, która wskazywała na przyjście Jezusa i narodziny jako króla Mesjasza. Stąd wiemy, że mędrcy ze wschodu, którzy odwiedzili Józefa i Marię w Betlejem, pamiętacie później, kiedy wcześniej, kiedy trafili na dwór króla Heroda i powiedzieli, że szukają Mesjasza, króla. Herod nic o niczym nie wiedział. Zobaczcie, co jest ciekawego. Było to przepowiedziane. Kto czekał na przyjście Jezusa, na Jego narodziny, na Jego pierwsze przyjście? Czekali pasterze. Czekała, czekała mała garstka ludzi. Wiemy, że prorokini Anna, która w, w momencie, kiedy, kiedy rodzice Jezusa przeprowadzili go, żeby uczynić według, według przepisów obrzezanie ósmego dnia, to spotkali się z nią i ona go błogosławiła. I starzec Symeon, tak, garstka pasterzy, jego ziemscy rodzice, kto jeszcze? Dlaczego ci ludzie, którzy mieli dostęp do pism, do zwoi, nie byli przygotowani, chociaż jego narodziny zostały przepowiedziane w wielu proroctwach, a w proroctwie Daniela dokładnie był ukazany rok. Dzień? Nie. Godzina? Też nie. Ale rok został ukazany i miejsce zostało ukazane. Betlejem.
A więc zobaczcie, że ludzie, którzy nie należeli, formalnie nie należeli do ludu izraelskiego, do ludu Bożego, byli o wiele bardziej przygotowani na przyjście Jezusa, te pierwsze, na Jego narodziny, niż ci, którzy tak naprawdę musieli być przygotowani. Uczeni w piśmie, faryzeusze, duchowieństwo, ta cała, cała tak zwana elita, śmietanka. I teraz zobaczcie, jaka jest sytuacja. Księga Daniela również przepowiada, bo właśnie w tym śnie Nebukadnesara, przepowiada koniec tego ustroju ziemskiego, tego mm, całego porządku, w którym, tak zwanego porządku, systemu, w którym żyjemy, nie, że pojawi się kolejne królestwo, po rzymskim imperium kolejne imperium i bądź to e, Unia Europejska, czy jakiekolwiek inne unie, jakiekolwiek próby podboju świata, zawsze kończyły się fiaskiem. I w Księdze Daniela czytamy, że koniec tego zapoczątkuje przyjście Jezusa. On jest tym kamieniem, który uderzył w podnóżek, w podnóżek tego kolosa stojącego na, na glinianych nogach. I teraz zobaczcie, jaka jest sytuacja. Ja często słyszę w chrześcijaństwie takie coś, że nie wiemy, kiedy przyjdzie Jezus. Warto być gotowym, trzeba być gotowym, trzeba być poddanym, posłusznym, ale nie wiemy, kiedy przyjdzie. Natomiast ja chcę wam przeczytać pewien werset, który apostoł Paweł zapisał w liście do Tesaloniczan. Pierwszy list apostoła Pawła do Tesaloniczan, piąty rozdział, i to na samego początku przeczytam. A o czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. I teraz, czytając tylko ten fragment, widzimy, aha, no tak, jak złodziej w nocy, nikt się nie spodziewa, przyjdzie a, i, i zaskoczy. Ale czytamy dalej. Czytamy dalej. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby was dzień ten jak złodziej zaskoczył. Wy wszyscy bowiem synami światłości jesteście i synami dnia. Nie należymy, nie należymy do nocy ani do ciemności. Przeto nie śpijmy jak inni, lecz czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Albowiem ci, którzy śpią, w nocy śpią, a ci, którzy się upijają, w nocy się upijają. My zaś należymy do dnia.
My zaś, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy, przez, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz przyłbicy nadziei zbawienia. Gdyż Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który umarł za nas, abyśmy, czy czuwamy, czy śpimy, razem z Nim żyli. Dlatego napominajcie się nawzajem i budujcie jeden drugiego, co też czynicie. I teraz zobaczcie, moi drodzy. Apostoł Paweł powiedział, że owszem, przyjdzie jak złodziej w nocy, ale dla kogo to będzie zaskoczenie? Dla kogo on przyjdzie jak złodziej w nocy? Jego lud będzie zaskoczony, bo on przyjdzie jak złodziej w nocy? Nie. Zaskoczony będzie świat, który jest pogrążony w ciemności. A więc my powinniśmy umieć rozpoznawać czasy. Dnia ani godziny nie wiemy. Może miesiące nie wiemy. Ale pora, sezon, okres my jesteśmy w stanie przewidzieć. Dlatego Jezus mówił, że zobaczcie, czytam to w Ewangelii Łukasza, siedemnastym rozdziale, dwudziestym szóstym wersecie. A jak było za dni Noego, tak będzie i za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nastał potop i wytracił wszystkich. Podobnie też było za dni Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, szczepili, budowali, a w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba ogień z siarką i wytracił wszystkich. Tak też będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. I teraz o co tutaj chodzi? Na co Jezus chciał zwrócić uwagę? Co takiego niezwykłego jest albo nadzwyczajnego jest w tym, że ludzie jedli, pili, żenili się, wychodzili za mąż, szczepili, sadzili i tak dalej. Czy te czynności mają być, czy lud Boży ma zaprzestać tych czynności, czy my mamy siedzieć i tylko czekać, patrzeć w niebo i nic nie robić? Czy Jezus jakby uczynił taką naganę tym czynnościom i ludziom, którzy to robią przed Jego przyjściem? Czy chodzi o coś innego? Bo zobaczcie, klucz jest w tym, że Jezus powiedział, że aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki. Bo zobaczcie taką ważną rzecz.
Że zanim Noe wszedł do arki, kilka rzeczy wydarzyło się. Po pierwsze, wiemy, że on arkę budował około sto dwadzieścia lat. Ja nie podam wam teraz wersety, ale możemy to wywnioskować zarówno z tekstu, jak i z okresu, kiedy on otrzymał pierwotnie słowo od Boga i kiedy zakończył arkę. To było potężne przedsięwzięcie. Nie było wtedy takich maszyn, nie było wtedy takich, nie wiem, urządzeń, stoczni jak teraz, gdzie roboty pracują i tak dalej, maszyny różnego rodzaju. I ona była zbudowana z drewna, które trzeba było obrobić. Natomiast sam fakt powstania czegoś takiego monumentalnego już powinien zwrócić uwagę ludzi. Ale ludzie raczej zwracali uwagę na to, że, że to jest coś nienormalnego. Pukali prawdopodobnie mu w czółko, mówili: człowieku, ty oszalałeś, jaki deszcz, jakie, jaki wody, gdzie to to popłynie? No wyobraźcie sobie gdzieś tam, nie wiem, w centrum Warszawy, w centrum Warszawy zacząć budować taką arkę. No, wyobrażacie sobie, tak? Gdyby tak było w naszych czasach. No uważaliby tego człowieka za niespełna rozumu. Ale zdarzyła się pewna rzecz, kochani, która musiała, na którą ludzie musieli zwrócić uwagę. Zarówno wtedy, jak i dzisiaj ludzie zwracają uwagę na to, kto ile żyje. I nieprzypadkowo w Piśmie Świętym jest podane, kto ile lat żył. I nie wiem, czy wiecie o tym, być może tak, być może nie, ale jest taki człowiek, Metuzalem albo Metuszelach, na różny sposób jego imię odczytywane jest, który żył dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. Prawie tam do tysiąca nie dociągnął trzydzieści jeden lat. Tylko. Adam, jego pra, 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 pra ojciec, żył dziewięćset trzydzieści lat. I wiecie, co oznaczało jego imię? To jest bardzo ważny moment. W jego imieniu było proroctwo. I to proroctwo w jego imieniu wskazywało na to, że on umrze w roku, kiedy nadejdzie zagłada. Jego imię na to wskazało. Umrze, kiedy nadejdzie zagłada. I teraz wyobraźcie sobie, że wiele, wiele, wiele lat budowana była arka. I arko zbliża się do ukończenia. Drobne detale, drobne szczegóły.
I nagle umiera Metuzalem. Pamiętacie, że Lot, Noe znał Metuzalema, który był jego prapradziadkiem. Oni mieli okazję obcować. Być może Metuzalem razem ze swoim prapraprawnukiem razem pracowali przy budowie, przy budowie arki. I nagle wtedy, kiedy już, już dochodzi do zakończenia prac, on umiera. To był znak dla tych ludzi, bo w jego imieniu kryło się proroctwo. Natomiast to proroctwo zostało zlekceważone. Następnie wiemy, kiedy Noe wszystko ukończył, pamiętajcie, że z każdym uderzeniem młotka, czy siekiery, czy piły, czy czymkolwiek oni pracowali, to dla nich był sygnał. Pamiętacie również, że świat pogrążał się moralnie coraz niżej. Podobnie było za czasów Lota, potomka Noego już później. I teraz kolejna rzecz, na którą ludzie musieli zwrócić uwagę. Ogromna ilość zwierząt z różnych zakątków zaczęła zbierać się w jedno miejsce. Biblia nie mówi o tym, że Noe uczynił, nie wiem, coś takiego jak połów zwierząt, tak, dzikich. Owszem, te zwierzęta udomowione, nie wiem, owce, krowy, jakikolwiek, tak, to było zgromadzone e, gdzieś tam e, z trzody. Natomiast, natomiast ciekawostka była taka, że te dzikie zwierzęta parami zaczęły się kierować. Ptaki tak samo. Kierować w jedno miejsce. To tego nie dało rady nie zauważyć, kochani. Nie dało rady. Ludzie musieli to widzieć. To była sensacja. Gdyby w tamtych czasach byłoby telewizja czy internet, wszystko by, wiecie, jaskrawie byłoby um, zarzucane tymi zagłówkami. Coś się dzieje w świecie, coś się dzieje w świecie, zwierzęta się zbierają w jedno miejsce. Jedno coś, co się musi być. Mało tego, że zebrało się, one weszły do arki. I wszedł Noe. I drzwi zostały zamknięte. I co się stało? Nic się nie stało. Nic się nie stało, dlatego że arka została zamknięta na siedem dni i deszcz nie lał. Ale po siedmiu dniach coś dziwnego się rozpoczęło. Niebo zasłoniły chmury czarne. Zaczęło grzmieć i zaczęło lać, ale tak, jak nigdy wcześniej. Nikt z nich czegoś takiego nie widział. Z podziemi wybiły te źródła i z dwóch stron woda zaleła, zaczęła zalewać powierzchnię ziemi. I wtedy ludzie uwierzyli.
Ale to już było za późno. Dlatego Jezus powiedział, że ludzie aż do końca, aż do momentu, kiedy Noe wszedł do arki, nie zaprzestali swoich czynności i zlekceważyli znaki. Dlatego Jezus powiedział, że będzie tak samo za dni Jego przyjścia. I apostoł Paweł, to co czytaliśmy, powiedział, że lud Boży nie jest tym, który śpi. Lud Boży nie jest w ciemności. I te znaki dla ludu Bożego są bardzo wyraźne. Ja mam pytanie do was. Być może ja tylko to czuję. Ale ja mam pytanie, teraz masę ludzi ogląda. I na YouTubie, i na Facebooku. Ja mam pytanie do was. Powiedzcie mi proszę, kto z was czuje, że to jest tak blisko, że prawie możemy ręką dotknąć to wydarzenie tuż przy drzwiach. Kto z was to czuje tu w sercu, że Jezus naprawdę niedługo przyjdzie? To nie jest tak, jak to było za dni poprzednich pokoleń, bo my jesteśmy tym pokoleniem, tak jakbyśmy żyli za czasów Noego, gdzie arka już została ukończona prawie i te zwierzęta już weszły. Zwierzęta, słuchajcie, wskazują na nas w świecie przyrody i w powietrzu, i na ziemi, i pod wodą. Zwierzęta się buntują, wskazując na to, że nie wytrzymują. Nie wytrzymują tego. W ciągu ostatnich dwóch dekad, kochani, ponad połowa zwierząt w oceanie została zagubiona, zniszczona, wyłowiona, zatruta w jakikolwiek sposób. I to ten proces katastroficznie, katastroficznie zbliża ku końcowi do tego momentu, że w ciągu najbliższej dekady, nie więcej, w oceanie umrze życie. My jesteśmy tym pokoleniem, kochani, za czasów którego był największy, najbardziej spektakularny w historii trzęsienie ziemi, tsunami, wojny, słuchy wojenne. My jesteśmy teraz tym pokoleniem, które doświadcza czegoś takiego, co się nazywa sparaliżowanie gospodarki całego świata i ucisk i ograniczenie praw człowieka we wszystkich krajach na ziemi. Czy wy tego nie widzicie? Czy wy tego nie dostrzegacie? Czy wy nie widzicie tego, um, nie wiem jak to nazwać nawet. Zauważcie, że ludzie bardzo szybko się przyzwyczajają. Zauważcie to teraz również, że w ostatnim roku, w ostatnich dwunastu miesiącach, we wszystkich zakątach świata nagle obudziły się wulkany. I to takie, które spało od wielu, wielu lat, nawet setek lat. Zauważyliście, że sejsmiczna aktywność Ziemi wzrosła gwałtownie.
Pożary, które nawiedziły naszą ziemię za ostatnie kilka lat, są potężne i strawiły dużą część i Afryki, i Australii, i, i Brazylii, te lasy tropikalne i tak dalej. Ja już nie mówię o niszczących tornado i wszystkich, i nam mówią nawet naukowcy, że tego będzie więcej. Co to jest? To są te znaki, kochani, o których Jezus mówił. Prześladowanie chrześcijan w, w drugiej połowie dwudziestego wieku i w pierwszej połowie dwudziestego pierwszego jest największe w historii. Chrześcijaństwo jest najbardziej prześladowaną religią w tej chwili. Czy wy to widzicie? Być może nas to jeszcze tutaj, gdzie mieszkamy, nie dotyczy, ale w innych krajach, wcale niedaleko od nas, nasi bracia i siostry są ścinani, są paleni żywcem. W Chinach dziesiątki milionów chrześcijan żyją pod ziemią, w katakumbach. Gdzieś tam szczątkowe informacje do nas dochodzą. I kiedy ja słyszę, nie no daj spokój, jeszcze będzie dobrze, to nie jest aż tak źle. Kochani, obudźcie się. W ostatnich dwudziestu latach rządy krajów całego świata przyjęły takie prawa, które wzbudzają zgrozę normalnych ludzi. Ludzie, którzy chodzą z kolorową flagą w rękach po ulicach, w tak zwanych paradach równości. W krajach chrześcijańskich. Prezydentem Kanady jest gej. Czy wy to rozumiecie? Jednym z kandydatów na, prezydent w Pol- na prezydenta w Polsce również jest człowiek o tej samej orientacji. Ludzie tej orientacji starają się wcisnąć naszym dzieciom, że to jest normalne. Upadek moralności jest dokładnie podobny, jak to było za czasów Lota. Dlatego Jezus połączył te dwa wydarzenia za czasów Noego i za czasów Lota. Wiecie, co było za czasów Lota i skąd wyszła ta, to słowo Sodomia, tak? My żyjemy w tych czasach. Ile nam pozostało lat? Ja nie chcę tutaj być fałszywym prorokiem, bo nie jestem prorokiem. Ale chcę coś powiedzieć. Chcę coś powiedzieć, kochani, że w latach czterdziestych, pod koniec lat czterdziestych, a dokładnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku powstało dosłownie z ziemi, ni stąd, ni zowąd, państwo Izrael. Kilka dni trwała wojna i dosłownie wyrośli spod ziemi. Odbudowali swoją państwowość. I w ciągu tych kilkudziesięciu lat Stali się jedną z najpotężniejszych mocarstw świata, z najmocniejszym wywiadem, jedną z najbardziej mocnych armii. I to, co dzieje się stamtąd, jako macki, ma wpływ na całą ziemię, na cały glob. I na ekonomię, i na politykę, i na religię. Oni przygotowani są albo już budują trzecią świątynię. Oni już ogłosili, że nawiązali kontakt z Mesjaszem. Z nimi nawiązał kontakt Watykan. Do nich przylatywał prezydent Stanów Zjednoczonych, żeby, jak to się mówi, przyklepnąć budowę trzeciej świątyni. Czy wy jesteście świadkami tych wydarzeń? Myślę, że tak. A co to oznacza? To znaczy, że pozostało nam palców tyle, lat tyle, ile palców na rękach. Wiecie, co Biblia oznacza jako pokolenie? Ile lat trwa jedno pokolenie? To jest maksymalnie osiemdziesiąt lat. Tak jest napisane, że od tego w pierwszej księgi, księdze Mojżeszowej, księdze Rodzaju, że dni człowieka będą siedemdziesiąt, maksimum osiemdziesiąt lat. Wiecie, kiedy mija okres osiemdziesięciu lat od momentu, kiedy powstało to nowe pokolenie w czasie powstania nowego państwa Izrael? Ten okres minie dokładnie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Ja nic nie sugeruję, tylko chcę wam powiedzieć, że dokładnie w tym roku minie dwa tysiące lat od momentu, od roku śmierci, zmartwychwstania i w niebo wzięcie Jezusa Chrystusa. dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Jak chcecie, to zrobimy nawet specjalne spotkanie, bo ja dzisiaj muszę kończyć już, gdzie wam pokażę tę chronologię. Jezus narodził się i przyszedł na ten świat w dokładnie wyznaczonym czasie. Jego śmierć i zmartwychwstanie, odkupienie ludzkości odbyło się dokładnie cztery tysiące lat od momentu rozpoczęcia chronologii liczenia czasów ludzkości, od momentu upadku Adama i Ewy. cztery tysiące lat plus dwa tysiące lat równa się sześć tysięcy lat. Siódmy tysiąc lat lud Boży, tak zwany milenium, spędzi w pokoju z daleka od tego, co dotyka tą ziemię. Lud Boży zostanie stąd zabrany. Połączcie te fakty razem. Pozostawiam was tą myślą. I zastanówcie się, co macie zrobić ze swoim życiem. Nie ze strachu, nie z paniki, tylko ze zrozumieniem, że nadszedł czas coś zrobić ze swoim życiem, pojednać się z Bogiem, powierzyć swoje życie w Jego ręce, nie w ręce możnych tego świata, które, którzy w tej chwili przygotowują tak naprawdę świat do zagłady.
Dlatego nasza pomoc przyjdzie z góry, nie z tej ziemi, nie od ludzi. Żaden przywódca religijny i polityczny nie jest w stanie zmienić tego, co na naszej ziemi zapoczątkowało się sześć tysięcy lat temu. Takie są fakty, jak było za dni Noego, za dni Lota i za dni pierwszego przyjścia czy narodzin Jezusa. Tak będzie i tak już jest w naszych czasach. Kochani, obudźcie się. I ja słowami apostoła Pawła jeszcze raz chcę was do tego zachęcić. Jeszcze raz chcę zachęcić. Wy zaś, bracia i siostry, nie jesteście w ciemności, aby was dzień ten jak złodziej zaskoczył. A więc jeżeli świat ma, żyje w mrzonkach, w jakichkolwiek złudzeniach, że będzie lepiej, że w końcu się dogadają, że znajdą jakieś możliwości i tak dalej, to ja chcę wam śmiało powiedzieć. Słowo Boże mówi wyraźnie, nie znajdą. I będą zwodzić takimi słowami, o których też Jezus powiedział. Będą mówić pokój i bezpieczeństwo. I wtedy przyjdzie zagłada. Wtedy właśnie, kiedy najwa- najbardziej nas będą zachęcać i namawiać, że robią wszystko ku pokojowi, dla naszego bezpieczeństwa, wtedy przyjdzie zagłada. Kochani, abyście nie byli poza drzwiami arki. Zastanówcie się, zadbajcie o swoich bliskich, o siebie, o swoich dzieci, swoich małżonków, swoich rodziców, swoich przyjaciół. Módlcie się za nich i sami bądźcie na czele peletonu. Abyśmy nie byli głupsi od zwierząt, które okazało się bardziej posłuszne Bogu, wchodząc do arki. Bądźcie błogosławieni. Życzę wam dobrej nocy w Bożej mocy. Podzielcie się tym dalej, a jutro, jak Bóg da, jeszcze bardziej skupimy się w tym temacie. Pozdrawiam.